No.
A tak nie, nie gram w Drive Ahead, tylko gram w tamtą.
Ja też nie. Halo. Tu, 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 tu.
O, tak, taki początek odcinka?
Tak, taki początek odcinka.
Zajebisty początek odcinka.
Geodude.
O, Geodude.
Geodude.
Ja go nazywam Geodude. Czemu go nazywam Geodude?
Dobrze. Dzień dobry, ja jestem DeXu.
A to jest Geodude. Witam w moim...
Zacznij go z C P.
Duże cepeki, znaczy chyba.
No właśnie widzę. Duże. To jest mój drugi najsilniejszy Pokemon w tym momencie. No ja jestem DeXu, a to jest...
No to ogólnie masz chujowe Pokemony.
Po... A to jest... To sam jesteś chujowy.
No. Nie. Jeszcze, że ten. Lepszy taka tak.
Znaczy, czekaj, bo mam sześć Pokemonów, którym mam wyżej sto?
A jaki jest twój
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no nie mam. Dobra, e, no i gramy Pokemon Go i tu zaraz...
Pikapuj.
E...
Nie, nie gadaj, na pewno się nie skapisz, że to jest Pokemon Go. Nie myślą, kurwa, że nie wiem, co robisz.
Nie wiem.
Napierdalasz na game, na Game Boyu.
Dobra, ja sobie wrzucę jajko.
Ale ty masz inny inkubator, nie pokazałeś mi inkubatora.
No bo ja nie chcę go używać, to jest tylko na trzy użycia.
A.
Ale nie mogę go użyć. Użyłem. Ale nie wiem który.
A co robi ten inny?
Użyłem ten na trzy dni, przypadkowo.
A co robi ten inny?
No po prostu wykluwa, ale mogę mieć dwa na raz.
A, nice.
Nie przypadkowo go użyłem. Dobra, i od razu dwa pokestopy otwieramy, bo stoimy przy ruchliwej drodze.
Na pewno, kurwa, nie będzie szumu, jak będziesz jeździł.
Wiem.
Tam coś takiego takiego stoi?
Tam.
A no tak, przypomniał mi się. O, i kolejne jajko.
O, jajko.
Można pięć.
Może. Dobra, i, i bierzemy jeszcze drugi pokestop.
Dawaj jeszcze drugi. No, kurwa, mogłeś pokazać, co to jest, bo nawet nie widzę.
No, patrz.
Chuju, chuju. No widzę, ten co.
Nie chcę się zapisać. No ale trzy, trzy pokebole.
Dobrze, co to...
Ale...
Nie najeżdżaj mnie, imbecylu. W ogóle jesteśmy na rowerach i będzie na, pe na pewno nie będzie szumu, gdy będziemy jechać.
Ale się czytać nie chcę.
No wiem, nie chcę pokazać.
Halo. Pokestop nas nie lubi. O!
Tak sobie, o.
Nożyczki.
Zajebiście.
Gdzie to jest?
No tam, jak jest ten zakład fryzjerski, tam są narysowane nożyczki i mamy pokaz z nożyczek.
A. Dobra, a ja tak przy okazji powiem, czemu się odcinki nie pojawiają na YouTubie.
Kutno miasto postępu. No to właśnie, czemu? Tłumacz się.
No nie mam mikrofonu.
Jesteś leniwym durniem.
Nie, mikrofonu nie mam.
A nie, przez Skype rozmawiasz na chlebie. Chuju.
No.
Idź, kurwa, leniwy debilu. Widzowie czekają.
Dobra, ale nie wiem, czy mi się ko- telefon nie skraszuje.
Ale jak nie mam, to trzeba miniaturek robić dla mnie.
Do tego.
Co?
Do tego.
To tego ci teraz zrobię. A ja się nagrywa w pionie.
Eee, chyba tak.
Format na YouTube.
No ale ja to zrobię tak większe.
No super, że tu powiększysz i tak będziesz miał czarny z boku.
Nie. Nie widziałeś, jak inni youtuberzy to nagrywają?
Nie, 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 nie oglądam tego.
Że robią prostokąt.
Ja mam ból dupy, bo mi to nie działa i dlatego nie oglądam, tak?
No, no właśnie, mu nie działa. Dlatego mi każe wychodzić na dwór i grać to.
Każe ci wychodzić na rower. Powiedziałem, ej, dobrze, może wyjdziemy na rower. O, tak, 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 tak.
No może i prawda. No i tu jest oczywiście gym e, naszego teamu czerwonych.
A oczywiście, no to kurwa to jest chłop już jeździ, tak? No kurwa nawet wygląda. Idiota.
Tu na stoi scena oczywiście.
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 A, ten gołąb mama.
O, leci, jedziemy tam, bo tam jest pokestop.
To jest pokestop pewnie.
Bo tam stoi właśnie.
A to jest to, to, on sam sprzedać wrak. Gdzie jedziesz? Chodź jak po prostu czy coś.
Tam jedziemy. Tam jest pokestop. Prawie się wywaliłem. Dobra, i to jest Urząd Miasta Kutno.
No nagrywaj kurde więcej jeżdżąc na rowerze i trzymając telefon w ręce. To jest.
Urząd Miasta Kutno.
No, to jest trudno. O, kolejne jajko chyba.
A, nie sprawdziłem ile wtedy dało jajko. O, P J.
A możesz... Możesz rozkurwić odbyty w tym?
Ale to są dwa, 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 dwa. Wszystkie dwa. Dobra, to jest P J. Teraz jak zetnie się, to się wkurzę.
No to ogólnie nie będziecie mieli odcinka.
Znaczy będą mieli parę sekund, na parę minut.
O, brawo, parę minut odcinka.
Dobra.
Yy, wcale nie dla wyświetleń, bo gra na topie czy coś.
Nie problem.
Kurde.
P J.
A tak się spojrzał. Tu się patrzy.
E, nie, nie nagrywam z kamerką, znaczy nie mam kamerki włączonej, bo mi się buguje to.
I bo jest brzydki.
No właśnie.
Możesz go złapać, bo kurwa...
Nie, nie umiem.
Brawo ty.
No ciekawe, czy się złapał.
A chyba, on ma chyba no, dużo cepeków. czterdzieści. Tak na P J?
Aha. Ten mój P J, który jest teraz Pidgeotto, miał osiemdziesiąt osiem.
Był Pikachu.
Nie, on się tak nie nazywa.
Nazywa.
Nie patrzcie na nazwę. To się nie nazywa. Nigdy się tak nie nazywał.
Na pewno.
No mówię przecież.
No to w ogóle. Pokaż, czy możesz rozjebać cycki w gymie.
Halo. Cześć. Tego Jujuda. Nie! Telefon pociemnił mi się, bo słaba bateria.
Yy, nie ma takiego.
Do, dobre przygotowanie.
Wcale nie wpadłeś na pomysł, żeby to nagrywać podczas naszych wypadów.
Tak. Czekaj. Raz.
No ale patrz, jeden odcinek, kurde, trzy minuty, to już otworzyłeś cztery pokestopy i wyklułeś dwa, i wyklułeś jedno jajko.
Trzy.
I wyklułeś jedno jajko.
Jej.
Ej! Ej, tak w ogóle. Weź sobie chodź w kółko po domu.
Nie, nie działa.
Jajko, jajko.
No. Dobra, to jedziemy dalej. Gdzie jedziemy?
Masz, sprawdź, pokaż mi, czy da się, bo możesz rozkurwić.
Nie, bo to nasze teamy.
No dobrze, ale możesz sobie trenować. O, to jest Pidgeot.
A właśnie, mogę trenować. A w ogóle sprawdzę, jak to działa. Ale nie...
A to czekaj, kogo oni mają? Oni mają...
Napoleona. No. Mówiliśmy, jak się telefon nie zetnie.
No, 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 to się nie chciał. Weź, coś pochyło, chodź tam.
Nie chcę się tym. Ale tu jest gym. Tu stoi ten posąg. O, patrz! Mogę. Kurwa, team jest, gym jest za daleko. Jedziemy do posągu.
No wiem! E, to jest posąg Pi Piłsudskiego. Halo. Dobry. Jej, mogę trenować.
Oni czują pogażkę,
P J'a. Pidgeotto.
Tylko?
Pidgeotto, Pidgeotto. A, Pidgeot, Pidgeot.
To jest Pidgeot.
No i dwa.
No to!
No, też Pidgeot.
Ile on ma cepeków chciałem zobaczyć.
Dobra.
Sprawdź, no.
Mogę tylko Pidgeota, nie wiem czemu. A nie! A czasem nie muszę dodać teraz? Masz widla.
No nie!
A nie, nie ogarniam, o co chodzi.
Go. No się pierdolił.
Dobra, to zobaczymy. Walkę.
Może go ojedziesz.
Nie ojadę go.
Czekaj, go. Ty nie ojedziesz.
No ja nie ojadę.
Myślę, że już nie ma życia. No dobra, dobra.
A, uciekać! Zresztą.
Dobra, to sprawdź inne gymy.
Cześć, ja go pokonam.
Czym?
Znaczy, nie pamiętam. A dobra, nie, nie pokonam go.
A właśnie, co się stało z twoim Weedlem, jak zmarł? Bo nie...
Żyje chyba. No, no to odcinek będzie bardzo długi, bo mi zostało piętnaście procent baterii.
Hej! Oni to widzą, tak?
No tak, oni to widzą.
No nie, Weedle żyje.
No.
Healu, healu, dobra, nie healu. Oddaj go, kurde.
No, idę właśnie go oddać.
Weedle, sorry.
Byłeś, e, godnie walczyłeś. Kurwa, przebij się.
Plusik zachęci. Łapka w górę się należy. Zachęci Weedla.
Ale w sumie my przejęliśmy jeszcze tylko dwa pokestopy, ja bym w sumie chyba kończył, bo bateria mi nie starczy. W sumie ile to trwa?
No nie, to pokaż mi jeszcze te gymy.
siedem minut. No ale...
No to ja tego Weedla w domu go oddasz. Chodź do gymu.
A po co ci te gymy patrzeć?
No bo chcę zobaczyć, bo ja nie mam, tak? I chcę popatrzeć, co to gymy. Co jest ja się
No, tu jest Beedrill, tam.
A no to ile?
Jest Beedrill.
C P Q?
trzysta osiemdziesiąt sześć.
No.
Jest Hypno siedemset pięćdziesiąt dwa. Jest Hypno osiemset, to jest max.
Ale to były trzy gymy.
No a to, a to jest trzeci. Przechodzimy do trzeciego. Vaporeon sześćset dziewięćdziesiąt trzy.
Dobra, <laughs> kurwa, wszystko cię rozkurwia.
No, ale ty... Chodźmy do tych dwóch, które wcześniej otwieraliśmy.
No wszystko cię...
I zakończymy tak odcinek. Czemu McDonalda? Ja nie chcę McDonalda. Ja wolę do...
Nie gadaj, że przy fontannie jest woda, bo ci nie uwierzę.
<laughs> Śmieszny jesteś, kurwa.
No wiem, bardzo.
Stój.
No kurwa, siedzi przy fontannie, wieje wiatr i ona krzyczy woda, no. To jest tak.
Bo kobiety nie zrozumiesz.
Zrozumiałem, ona jest. Ciekawe, czy gdybyś słyszała wodę, to byś krzyczała, kurwa, pada się.
Prawdziwa naprawdę.
Właśnie. Tylko flame.
No, ona woda. No tak super.
Dobra. Ogólnie to samochód za mną jedzie. Samochód.
Moja Honda sobie wygląda.
Tak. Dobra. Otwieramy te dwa pokestopy i ja kończę odcinek. Tam gdzie zaczęliśmy, tam skoczymy.
To w ogóle nie, nie zrobiliś progresu.
No wiem.
Nożyczki. Napierdalaj, napierdalaj kółka.
Chyba nie działa. A działa.
Zadziałało. Znowu jajko. Nie za mało tych jajek, DeXu?
Nie.
Nawet dwóch nie masz. Dobra, spierdalamy z miejsca zdarzenia.
Dobra. Ja zakończę odcinek, bo mi bateria pada w tym momencie.
Ja chcę zobaczyć, jak ty to zrenderujesz.
Już.
O, pięć kilometrów!
Pięć. No.
Zajebiście.